Siema, tutaj Drymarti, witam was gorąco z tego oto serwera, pewnie już poznajecie jego spawn. Gdzie ty jesteś? O, dzisiaj ze mną... Nie, inaczej, dzisiaj gościmy! No.
No mnie, Kongu cztery.
Kongu cztery i co? I... Eee, I... No i... No i to jest już, można powiedzieć, że zaczynamy trzeci sezon Hardcore S K K F.
Bo musiałeś paść.
No, musiałem. I... <laughs> A, lag, fuck. Dobra, chodź, chodź. I tak. Dzisiaj razem z Kongu będziemy sobie przemierzać ten kwadratowy świat, jak zwykle w tamtą stronę.
Jak zwykle?
No, bo ja zawsze w tamtą stronę idę.
A, od razu tak było.
No. I co, tylko uważać teraz na spawn. Długo oczekiwany trzeci sezon, tak jak prosiliście mnie już od kilku miesięcy. <laughs>
Ale to jest dziwne, masz sto siedemdziesiąt filmików i dwieście widzów.
Jak to sto siedemdziesiąt?
No coś koło tego, sto siedem, dobra, wbijam w to.
No właśnie. O, patrz, widzisz?
Kamperzy, nie lubię ich.
Cicho. Czekaj, biorę, biorę rzeczy jakiegoś typa. Stary, bierz te rzeczy i uciekamy. Bierz te rzeczy i szybko wbijaj tutaj. A.
A oni mnie gonią! Ja się jej boję.
Spoko, jesteś na terenie, jesteś na terenie chyba na P V P. Ej, nie zrobią ci tu nic. Jesteś bezpieczny.
Ale to jest pułapka! Nie idź tam, zginiesz!
Wiem, ej. Ej, przecież wiem, stary.
Zaczekaj, znowu mi słuchawki wywaliło. Dobra, już jest gites.
Ej, dobra, ej, trzeba będzie uciekać. Uwaga. Bo tutaj gildia się zebrała.
A ja nie jestem gotowy. Ja się dyga.
Uwaga, hejterzy. Kamil Marcel, Zbisiek pięć, yy, Szulu kropka p l i Arula siedemnaście.
Walicie klocem.
Dobra, chodź. Chodź, idziemy stąd.
Ale tam jest złoto, ja to chcę.
Tam jest złoto. Spoko, ej, chodź. Zaraz diaksy będziemy mieli.
<laughs>
No co ty tam robisz?
Stoję i na nich kampię.
No na nich na pewno nakampisz. Ja, ja idę. Ja nie czekam. Chodź.
E, to czekaj pan, ja już cisnę.
No to chodź.
A czy tutaj nie ma te...
Zanim nas znajdą, bo jeszcze jest tych graczy pełno tutaj na spawnie i nie wiem, czy uda nam się wszystkich wyminąć, rozumiesz?
Ta, mogę się pożegnać.
Czekaj, co zdobyłem? Zdobyłem kawałek drewna. No to co mi się przyda, bo drewno jest bardzo daleko.
Nieprawda, tutaj o jest, o.
Tego nie weźmiesz.
No, no tyle to chyba wiem.
<laughs> No właśnie, no to po co? Mówię to, które można zdobyć. Uwaga! Wbijamy na teren, w którym można niszczyć, więc...
No bo... Bo człowieku, ja mam przecież drugi nick troll, dwanaście, więc ogar.
Uważaj! Idzie jakiś typek.
Ja się go boję. Koniec.
Ej, ej, to mój z gildii, ej!
No
I co, podobała się seria, ludzie?
Ach. No nie wiem, nie wiem co, nie wiem co myśleć. Ech, Kongu. <laughs> Dobre to było. Nie no, to było co najmniej wyjątkowe.
To, to, to już jest koniec?
No. Ty no nie spodziewałem się naprawdę. Nie, ale ty, a...
Chrzeń tego gościa!
A, a ty, a widzisz, wykrakałeś, a mówiłeś, że cię dzisiaj zabiję. Dobra, więc ludzie, jednak ja dokończę serię sam. A boję się. Boję się, ponieważ dawno nie grałem sam na takim hardkorze.
Ale masz nobów w gildii.
Final jest spoko. Tylko nie wiedział, że jesteś ze mną, tak to by cię przecież nie zabił i by ci coś dał. Może.
To przekaż mu ode mnie, że wali główne. Dobra?
Nie, myślę, że to oglądnie, wiesz. <clears throat> A ja to cały czas nagrywam.
No wiem.
<laughs> Dobra, więc...
Specjalnie troluję.
Mm, dobra, to nie troluj.
Ale mam drugi nick troll, jak mogę nie trollować?
No, no fakt. Więc tak ludzie, no co, dobra, no to idziemy sami.
Ale ja sobie i tak pogadam, bo muszę.
Dobra, no to ty będziesz po prostu gadał, a ja będę szedł.
No kurde, anty-X-ray zaczął działać na serwie u Patryka.
Czyli, że co robi?
Nic, pokazuje mi, że wokoło jest pełno diaksów. A ciekawe, czy to aby nie jest prawda.
<laughs> A tam patrzysz, wykopujesz i diaks.
<laughs> No mam cheaty. Nie, to podruba.
Jak ja wciskam X, to się nic nie dzieje. Hmm. No więc tak ludzie, e, idziemy na... Idziemy na kordy spawnu. Zaraz wam powiem jakie, czekajcie. jeden, sześć, pięć, jeden, dwa, zero, pięć, trzy. Nie.
Ale jak tego gościa nie ochrzanisz, to cię nie lubię.
jeden, osiem, jeden, dwa, szesnaście. Dobra. jeden, osiem, jeden, dwa, szesnaście. Tak, dobrze? Czekaj.
Patryk, wiesz co, to daj mi trochę diaksów na dokończenie zbrojki. Tak jak, tak jak po koleżeńsku dla, dla trolla.
Um,
Dwa diaksy mi na dokończenie.
jeden, sześć, pięć, jeden. Więc tak, x jeden, sześć, pięć, jeden. Więc x musimy iść na tą stronę. Pokażę wam... Albo nie, nie mogę, kurde. Powiedziałem niechcący e, pierwszy, ale nie wiecie jakie jest Z. E, pff. Nie wiecie jakie jest się znaczy Y. I tyle. O, krówcia! Giń! Giń!
Ale i tak za tydzień wrócę do serii, nie?
Wrócisz. Nie wiem, który to już będzie odcinek, ale wrócisz.
No, widzicie.
A więc tak odcinki będą nie wiem co ile. Może co dwa dni, może codziennie.
Kongu nie da się oszukać.
Kongu, właśnie umarłeś. Jak, jak wrażenia z serwera? Grałeś tutaj pierwszy, jesteś tutaj pierwszy raz i zabili cię po kilku sekundach. I to jeszcze mo...
Tak konkretnie to po minutach, nie?
I, ale no, no dobra, no tak konkretnie. I to jeszcze y, mój znajomy z gildii. Jak się, jak się czujesz?
Ktoś odezwany chamstwo. I przekaż mu ode mnie, że jest ham, że jest hamem i że...
No ale wiesz, gdyby wiedział, to by chyba nie ten, nie?
To go naucz tego!
No dobra, więc... Yy, dobra, czekaj, muszę iść, czekaj. Znaczy w sensie, że iść do przodu, nie? A nie, że iść jako iść, dobra. O, znaleźć kordy! Nie cierpię tego.
Kliknij F trzy i to wymasz.
No. Nie chce mi się, nie chcę, bym musiał ciągle wymazywać.
A, no to nudy. Rozumiem.
Jeżeli coś słyszeliście w tle, ludzie, to sorry, ale...
Ej, Patryk, a co robi Tazo?
A!
I tak słyszeli, bo ja słyszałem.
Ej, no ale no to ty z nim teraz będziesz gadał tutaj. Jak nagrywam. <clears throat>
No tak, tak żeby cię strollować.
No nie, stary. To chyba, że będziesz z nim pisał na tym albo ten, albo...
No dobra, to na M C ku sobie z nim popiszę, a ty gadaj, gadaj.
Znaczy w sensie, że no wiesz, no bo nie wiadomo o co chodzi, nie?
Ale będę się czasami wcinał.
Ty... Dobra. Zaryzykuję. E, więc... Chodźcie. Nie! Jezu, myślałem, że gdzieś spadłem. Uff. Wow. A się bałem. A się bałem, ja ci mówię. O, ja się bałem. Dobra, tylko ja nie wiem, gdzie ja idę. Nie mam żadnych...
Siema.
No co ty robisz? Wyłącz to.
Patryk.
Wyłącz się.
To ten karamba, co na serwie chciał za pięć dych, wiesz, sprzedać admina.
To on w sensie, że mówił coś, czy...
No to ten, co przed chwilą mówił.
No...
To on właśnie chciał sprzedać za pięć...
No to pogada... No to pogadacie później. Chyba że ja wyłączam konfę i sobie możecie gadać. Rozumiem?
Nie, no to ja nie będę gadał. Czasami tylko ci się tam wetnę, nie?
Znaczy nie, gadać możesz, tylko że mniej więcej na, tutaj na temat, bo... E, nie, że będziesz gadał na przykład... Z, będziesz gadał u mnie z kimś innym.
No jasne.
<laughs> A, a jego nawet nie ma na konfie, znaczy jest, ale wyłączony, więc...
No Patryk niestety jest wyłączony.
Gdyby jeszcze gadał, to normalnie, ale... No dobra, no więc... Jakie...
Ale szkoda, że nie ma oryginała, nie?
No, no szkoda właśnie. Dobra, powiedzcie mi, co ja mam tutaj robić, bo tak idę przez tą pustynię jeszcze, idę, idę. Tutaj teraz jest lodowy, lodowy teren. Wow, ale zgłodniałem już. No.
Kto się dołączył?
Ramba.
No ten cały czas się dołącza, zaraz.
Wywal go. Na razie go wywal, później go dołączysz.
Jeszcze powiedział wulgarne słowo na czacie.
To go zbanuj. <laughs> Dobra. Nie wiem, co ja tutaj mam robić, no. Dawno tutaj nie grałem, tydzień temu. Nie spotkałem Finalixa. Aha, no to widzieliście przecież, zapomniałem. O, tam zombiak się jara.
Który jest strasznym nobem.
Dobra.
Tak konkretnie.
Yy, więc nie jest nobem. Tylko nie wiedział, no. Więc tak, idę.
No dobra, daruję mu.
No, idę poszukać drewna. I wybieramy się od razu w jaskinię. Po diaksy, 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 diaksy.
Jak sobie bloka tam wyskakuje gościu z zenchantowanym E Q i mówi: chcę twoje jaja.
Mhm. A, lol. O, gildia jakaś. Aha.
To uciekaj.
Nie.
Dasz im radę?
Nie, nie w sensie, że ludzie, tylko że jako gi- O, rzeczy. Itemy. Wow. Spadaj, pająk. Jakiś pająk mnie bije, jaki troll. O lol, pełno mięsa spotkałem i enchantowany miecz znalazłem żelazny. Czyli ktoś tu gdzieś był i jest pewnie jeszcze osoba, która go zabiła. Chyba że zabił go ten pająk i po prostu nie miał tamten itemów. Szkoda, że nie miał itemów więcej. Teraz by znaleźć jakieś coś lepszego by się przydało. Dobra, może tędy wejdę. Może próbuję jakoś odbudować, nie wiem. Pyk, pyk. Kobel mi się przyda. A co to nagle zaczęło padać i mi spadły F P S-y na maksa? No, spotkałem jakiś teren gildyjny.
Hmm. Aha.
Lol. Nie cierpię tego. Dobra, idę stąd. Spotka... Tak, więc widzicie, łupy pierwsze mam. Ha! Enchantowany mieczyk. Ile mam? Nie, dobra. Bez pochodni się nie ruszę. Czyli potrzebuję drewna. Pierw, pierwsze co, idziemy po drewno. Tak, idziemy po drewno. Jedzenia mamy za dużo, więc... Mhm. Więc niezbyt potrzebuję. To są bagna. No czemu pada?
Zaczekaj, zaczekaj.
Co?
Ja mam pytanie.
No.
To ja się kisiłem na tym od mięsa, żeby zdobyć to dziesięć głupiego mięsa, a ty sobie masz full mięsa teraz?
Mam stack czterdzieści pięć.
Masakra. Muszę dołączyć do twojej gildii, wiesz?
<laughs> No. Tylko że teraz akurat znalazłem na ziemi jakieś rzeczy. No to zobaczysz na filmiku.
Au, kto mnie bije?
O. Pola uprawne. Pola uprawne cię biją. Ha, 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 ale suchar. Ha, ha.
Suchar na dziś.
Suchar na dziś. Jak zenchantować mięso? To był dopiero suchar. E, pamiętam ten teren już.
A twoja pamięć nigdy nie zawodzi.
No! O lol, ja pamiętam, jak tutaj byłem. Wow! Co ja tutaj robię? W ogóle ja szedłem w inną stronę. Niż... Czekaj. Wow! Co ja tu robię w ogóle? To tutaj ktoś jest na pewno, bo to są najlepsze tereny. O! Muszę znaleźć kostka, bo widzę... Muszę znaleźć kostka, bo widzę tego. Bo widzę wilczka. G. Pewnie.
pięćdziesiąt złotych jabłek.
A, szkoda, że nie dropią się tutaj jabłka.
A jak ci tam idzie?
Czysty. E, no idzie, idzie, w miarę. Powiem ci, że, że dobrze nawet, no.
Tylko musieli mnie zabić na złość. To twoja gildia.
No, wykrakałeś.
No racja. Moja wina. Moja bardzo wielka wina.
Ja teraz znalazłem drzewko i boję się, że coś mnie zajumie zaraz. O, przepraszam, pewnie nic nie widzicie. Dobra, rozjaśniłem trochę. Muszę zebrać sobie teraz trochę drewna na start. Bo... Bo się przyda.
Ej, to poleć dla tego twojego kolegi, który mnie zabił, serwer Patryka, dobra?
Mm, żeby co?
Poleć mu po prostu serwer Patryka.
Po co? Chyba nie wejdzie raczej. Nie wiem. Na mój prędzej. Mogę mu powiedzieć. Zresztą dużo osób go zna. A kurde, zapomniałem. Ech. Nie. Dobra, jakieś kilka sadzonek by się mi przydało. Wiem pewnie, że ten odcinek jest mega ekscytujący, ale no co ja poradzę, że nie ma... Sadzonka! <laughs> Że nie ma co robić na razie, ale wiecie, już mam drewno powoli. Kolejna sadzonka, jeszcze tak z kilka.
Powiem ci, że ze mną by było.
No, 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 nie wątpię. O, słyszałem otwieranie się skrzyni. Albo drzwi, nie, skrzynia ma teraz taki.
Nie, tutaj nie. Słyszałem normalnie otwieranie się skrzyni.
A ja na X-rayu właśnie widzę diamenty.
Wow, super. Nie przyznawa się lepiej do X-Raya, bo on jest tępiony wśród ludzi, mimo że go używają prawie wszyscy. Gdzieś tutaj światełko widziałem na mapie przed chwilą. Może stąd? Boję się tam iść.
A ja nie.
Tu jest ten korytarz cały czas chyba. Wow, ale ktoś ładnie rozwalił. Aaaa, spadek F P S-ów. Ja jestem w tych terenach, co nie powinienem teraz. Właśnie sobie przypominam je.
No to uciekaj.
No co ty? Tu jest chyba jedna z najlepszych tych polan. Jedna z bardziej znanych. Ci, co tutaj byli, proszę kordy, to wiedzą, o co mi chodzi. Śmierci wszędzie. Ciągle na pewno ktoś tutaj jest teraz ze mną i albo się na mnie szykuje, albo ucieka.
No ja jestem, ale się na ciebie niestety nie szykuję.
Ale mówię tutaj, no, ogar.
No ale mówiłem, że się będę wścinać, ostrzegałem.
Dobra, jabłko zjem. Zjem mięso, bo mam go trochę. Jeszcze sobie drewna uzbieram lekko. Bo się mi przyda go sporo. Dobra. Kobla to ja sobie zdążę jeszcze zrobić. Siekierka musi być. Ile? dwadzieścia sześć klo-, klocków drewna. I myślę, że będzie wystarczająco. Kurczę, ciągle tutaj strzela, gdzie ja jestem piorunami, czyli że albo jest burza, albo ciągle ktoś tutaj ginie. Co bym naprawdę nie zwątpił. Czemu by nie? Dwa workbenche mi się przydadzą. No co ja zmarnowałem już tyle mojego cudnego miecza? Jump. Chodźcie tam. Nie wiem czemu mam przeczucie, że na kordach pięć tysięcy, pięć tysięcy coś będzie. Nie wiem czemu. Coś tak mi się wydaje. Idźmy za koblem. Jak nic już tutaj byłem. Na pewno. Kojarzę te tereny strasznie.
Owca jadła. O, świetnie. Skórę dawać mi. Zawsze to trochę ochrony. Leży tutaj exp, czyli ktoś tutaj dość niedawno był. Nie, bo to już mam, więc nie, dobra. Zostawiam i lecimy dalej. Mm. Mhm. Się świeci coś. Mhm. Hmm. A ty giganty już się chyba nie spełnią.
Marty, wiesz co ci powiem?
Nie.
Troluję ludzi.
Dobrze.
Na serwie Patryka, nie?
To dobrze. Troluj ich dalej. Um, mhm. Mm. Coś nie jestem, ludzie, pewny swojego wyboru, że tutaj zszedłem. Jesteśmy na poziomie trzydzieści dziewięć, ale... Dobra. Ryzyk fizyk. Pyk.
A ja stoję na spawnie, kampię na ludzi i jem jabłka.
Wspaniale.
Trolująco.
Jakby co on nie mówi o... O, patrz.
Ale o czym nie mówię?
Nie, nie, że mu nie mówisz o tym serwie, tylko mówisz o serwie innym.
No. Daj im I P.
Już, już zrobiłem filmik o serwie Patryka.
Mam to spoko, tylko że nowa mapa po raz drugi.
Po raz czterdziesty chyba, chciałeś powiedzieć.
A no tak.
<laughs>
Ale tamta ostatnia mapa, jak ja zacząłem grać, była fajna, nie?
No te, no.
Tylko że musieliśmy naspawnić Ender Dragonów.
No właśnie. Czyj to był pomysł?
Mój i Patryka.
Znaczy, on mi mówił, czyj to był pomysł, tylko że ja się pytam jeszcze ciebie.
No mój i Patryka. A co Patryk powiedział?
Że ktoś mu powiedział, że nic się nie stanie, jak zespałni i że... Żeby zespałnił.
No bo... No ja mu powiedziałem, bo będzie nic nie rozwala przecież.
No bo, bo on nie rozwala tamtych bloków tylko, a nie, że nic nie rozwala. No i patrzcie, ile żelaza, no ludzie.
To...
Wspaniale.
A rozwala bedrocka?
Nie. Ja cię, wspaniale, na start tyle żelaza może...
A jaką masz zbrojkę?
E, nie mam jeszcze zbrojki tutaj. Ale mam, mam, mam e, ten, spodenki z e, diaksu.
No.
Ulepszone. Final mi dał. Aż się rozłączył z wrażenia. <laughs> Dobra, pyk, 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 pyk. Wiem, zbyt ekscytujący odcinek, no super.
Dobra, już jestem.
Aha, myślałem, że się z wrażenia rozłączyłeś.
Nie, nie ja, Patryk.
A, okej. Ile mam węgla? szesnaście, to jeszcze trochę uzbieram i będzie na... I będzie na, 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 na. I będzie po prostu.
Ej, a łatwo ci zrobić smaka?
O! Nie.
Aha, to jem pizzę.
Oszty. <laughs> Jak się postarasz, to łatwo. A z czym?
Hawajską nie, nie jest zbyt dobra.
Mhm. Mhm. O, patrzcie, gnidę. Patrzcie. Tam stoi i kampi na mnie. Szkielet na mnie kampi, a obok lawa. O, żelazo znowu. Już szesnaście żelaza mam. Chwila.
Ja na jakiegoś fire campie.
Aha, a czaję go.
No, ma brzydki skin.
Takie se.
Odpalę Disneya.
Ach, chwila. Dobra, zrobię sobie hemlecik.
Dobra.
Pyk i pyk. Come with me. I kopiemy.
Cisnę na nich.
O ty szkielecie. Ja, ja zbroi w ogóle nie mam, a on mi nic nie robi. Jest! Haha.
Ej, jak myślisz?
Zom-, zombiak mi wydropił y, żelazną tą łopatę. Szkoda, że nie kilof, no ale zawsze coś. Dobrze, nie, be-, nie będę musiał marnować. Na jakim jestem poziomie? Jestem na poziomie dwadzieścia trzy, czyli jeszcze trochę i diaksy możemy poszukać. I myślę, że na diaksy się wybierzemy w następnym odcinku. Nie, spokojnie, jeszcze nie idę, ale tak już zapowiadam, że będzie, będzie następny odcinek, tylko...
Nakręć za tydzień, dobra? To wtedy ja przyjdę.
No nie, no co ty, nie będę co tydzień robił jednego odcinka, no. Muszę robić częściej.
No niestety.
O! Lapis! A po co mi lapis, szczerze? O, w sumie nie, lapis się przyda. Dam Najtewo, to specjalnie dla ciebie, jeżeli mnie oglądasz, zbieram ci lapis. Proszę. Proszę. Będę ci zbierał lapis, jeżeli chcesz. Mówię do Najtewo, jakby co, jakby co gdzieś. Czekajcie, czekaj, na jakim jestem poziomie? dwadzieścia jeden, czyli tutaj jest mniej. Czyli tam powinny być gdzieś diaksy.
Rozumiem, że tu lawa płynęła.
Powinieneś dostać partnera.
Mam partnera.
X D.
Mam, bo chciałem tego... E, mieć swoje... Chciałem mieć pełne tego, pełne po prostu opcje YouTube. I teraz je mam.
Jak...
W sen-, w sensie, bo nie są odblokowane dla wszystkich, nie te teraz niepełne. E, no. O, mięso. Czy to ja je wyrzuciłem, czy kto? Czy ktoś z góry może? E, dobra. Więc tak, chwilę, jeszcze zrobię piecyk. I myślę, że tutaj zakończymy naszą przygodę. Ja przepalę. Pyk, pyk, pyk. Ja przepalę żelazo.
A ja mam kasę. Ale zrób nową reklamę serwa, bo jest nowa mapa po prostu.
Nie zrobię. <laughs> I tak jest ciągle tyle samo, znaczy i tak ciągle rosną wyświetlenia, no. Nie zrobię, bo zaraz się mapa zmieni, bo coś się w tej rozwali, no przecież wczoraj była inna. Gdzie jest to żelazo? Aha.
A tamta trwała jakieś, jakieś dwa i pół tygodnia, nie?
No właśnie. Dobra, więc tak, jeszcze zbiorę. Dobra, gratuluję sobie, gratuluję sobie. A więc tak, ludzie. To był Kuba. Jeżeli go chcecie, to piszcie, jeżeli nie, to piszcie. Eee, ja tutaj, wiecie, standard. Komentujcie, oceniajcie, jeżeli wam się naprawdę podoba. Pff, co wątpię, to subskrybujcie. Następne odcinki będą... Aha!
Ja jestem trollem.
Wow. Luźniejsze. I, i, i...
Niedługo może być odcinek ze mną, jak te trolle nie będą mnie trollować.
No to jak do mnie dojdziesz, bo ja się na spawn nie będę cofał, chyba że jak będę miał już cały e, diakseku. Dobra, więc tak. Ja tutaj do, dokończę zbierać żelazo, przepalę całe i widzimy się już może pojutrze. Jutro? Nie wiem, zobaczymy. Trzymajcie się. Cześć! Pożegnaj się.
Trollolo!